Jedną z najbardziej niepokojących rzeczy w internecie jest to, jak bardzo przykuwa on uwagę ludzi, a YouTube nie jest wyjątkiem. Pełno tam zapomnianych kanałów, starych przesłanych materiałów i dziwnych stron, których nikt nie odwiedzał od lat. Ale od czasu do czasu można trafić na coś innego. Kanał z zaledwie dwoma filmami z gry Fortnite i jednym krótkim filmem z jego psem. Ale co go wyróżnia? Co sprawia, że jest on aż tak niepokojący? To, co nastąpiło potem. Ponieważ zaledwie rok później ten sam chłopiec wszedł do szkoły z dwoma pistoletami, strzelił do swojego nauczyciela i zabił go. Zranił 6 innych osób, po czym oddał strzał w swoją stronę. Miał zaledwie 11 lat, a oto historia José Angela Ramosa Betts. José sprawiał wrażenie normalnego dzieciaka. Miał 11 lat. Był cichy, dobrze radził sobie w szkole i nie wyróżniał się z dobrych ani złych powodów. Kolejna twarz w klasie Cleo Quantes, prywatnej szkole w Torreon w Meksyku, ale w głębi duszy jego życie się rozpadało. Jego matka zmarła podczas operacji, kiedy był jeszcze dzieckiem. Jego ojciec był skazanym handlarzem narkotyków, który odsiedział wyrok w USA za przemyt metamfetaminy przez granicę. W chwili strzelaniny José mieszkał u dziadków. Jego dziadek José Ángel Ramos Saledo również miał kryminalną przeszłość. Był powiązany z szeroko zakrojoną działalnością narkotykową, a władze podejrzewały go o pranie pieniędzy za pośrednictwem międzynarodowych przelewów, co wzbudziło na tyle podejrzenia, że w sprawę zaangażował się meksykański rząd. Konta zostały zamrożone, władze obserwowały sytuację, a on mimo to trzymał dwa pistolety w domu. Początkowo sądzono, że Jose znalazł broń samemu, ale tak nie było. Z odzyskanych wiadomości z komunikatora WhatsApp z telefonu dziadka wynika, że świadomie przekazał on broń swojemu wnukowi. W jednej z wiadomości córka Angela pyta:
Dlaczego mu to dałeś, tato? Widzisz, co się dzieje? Kiedy go zobaczyłam, nie byłam zaskoczona. Wiedziałam, że to ty mu ją dałeś.
A jego odpowiedź była równie przerażająca.
Nie mogłem go powstrzymać. To była jego wola.
Ten sam mężczyzna, który wręczył broń dziecku, został ostatecznie aresztowany, nie tylko za zaniedbanie, ale jako podejrzany w szerszym śledztwie związanym z handlem narkotykami i praniem pieniędzy. Jego kontakty doprowadziły do członka argentyńskiego kartelu Mario Roberto Segovia. Podczas gdy to wszystko się działo, ojciec Jose został po cichu wypuszczony z więzienia w Teksasie. Jego miejsce pobytu jest nieznane. Wszyscy, którzy mogli być odpowiedzialni za zbrodnię chłopca, zniknęli.
Wszystko zaczęło się tuż po godzinie 8 rano, 10 stycznia 2020 roku. Jose Angelo przybył do szkoły, niosąc plecak, w którym znajdowały się dwa pistolety. Pistolet kalibru 22 oraz półautomatyczny Glock kalibru 40. Obydwa należały do jego dziadka i obydwa były naładowane. Przeszedł przez bramę jak każdy inny uczeń, ale wcześniej tego ranka powiedział coś kilku swoim kolegom z klasy.
Dziś będzie ten dzień.
O 8:20 Jose poprosił o możliwość skorzystania z toalety. Jego nauczycielka, Maria Asaf Medina, powiedziała, że tak. Minęło 15 minut. Nie wrócił, więc wstała i poszła go szukać. O 8:40 Jose wyszedł z łazienki, ubrany w inne rzeczy. Miał na sobie białą koszulkę, czarne spodnie i czarne szelki. Był ubrany dokładnie tak samo jak Eric Harris, jeden ze strzelców z Columbine. Potem wyciągnął broń, otworzył ogień na korytarzu, strzelając do 5 kolegów z klasy i nauczyciela wychowania fizycznego, 40-letniego Aldo Omara Salivara. Następnie zwrócił się do Marii, tej samej nauczycielki, która go szukała, i ją zastrzelił. O 8:43 było już po wszystkim. Jose odebrał sobie życie pojedynczym strzałem. W ciągu niespełna 5 minut dziecko dokonało jednej z najbardziej wstrząsających strzelanin w szkole w historii Meksyku. Kiedy rozległy się strzały, nauczyciele w innych klasach zamknęli drzwi, uczniowie ukryli się pod ławkami, a policja przybyła w ciągu kilku minut. Szkołę otoczyło dziesiątki oficerów i żołnierzy, ale było już za późno. Dzień po strzelaninie wiadomość ta obiegła nagłówki gazet w całym kraju. Zginął nauczyciel, 6 innych osób zostało rannych, a strzelec miał zaledwie 11 lat. Reakcja była natychmiastowa, ale chaotyczna. Pojawiły się plotki, że miał 8 lat, był prześladowany i to wszystko przez gry wideo. Rodzice pojawili się przy bramach i żądali odpowiedzi. Politycy zaapelowali o zwiększenie bezpieczeństwa w szkołach, ale podczas gdy władze szukały wyjaśnień, internet szukał już gdzie indziej. Nie trwało długo, zanim ludzie go znaleźli. Jego kanał na YouTube nazywał się Angelisa Bets. A kiedy spojrzysz na to, skąd pochodził, jak wyglądało jego życie rodzinne, zaczynasz się zastanawiać, co ten kanał tak naprawdę mógł dla niego znaczyć. Może nie chodziło tylko o gry, a może wcale nie chodziło o YouTube'a. Być może była to ucieczka od chaosu, z domu pełnego przestępców, broni i ludzi, którzy powinni go chronić, ale tego nie zrobili. Być może ten kanał był jedynym miejscem, w którym czuł się bezpiecznie, jedynym miejscem, gdzie miał kontrolę. Ale nawet to nie wystarczyło. Kanał nadal jest, nie dlatego, że kogokolwiek to obchodziło, nie dlatego, że miało to jakieś znaczenie dla świata, ale dlatego, że być może miało to jakieś znaczenie dla niego, a teraz siedzi w ciszy, w zapomnianym zakątku YouTube'a, w którym cicho skrywa się ostatnia cząstka chłopca, którego nikt tak naprawdę nie dostrzegł, aż było już za późno.
YouTube stał się miejscem, w którym każdy może podzielić się swoją historią. Ale czasami zdarza się trafić na kanał, który pozostawia cię z większą ilością pytań niż odpowiedzi. Jeden z takich kanałów należy do Anny Mackiewicz, znanej pod pseudonimem Rewbacz. Gdy Anna w 2008 roku zaczęła publikować swoje pierwsze filmy na YouTube, to jej treści były dziwne. Większość z nich nie była edytowana. Nakręciła je w jednym ujęciu i wyglądały tak, jakby były kręcone w miejscu, w którym w danym momencie przebywała. Na jej pierwszych nagraniach często można było zobaczyć, jak zwracała się bezpośrednio do kamery w pośpiesznym, wręcz panicznym tonie. Przeskakiwała między rosyjskim i angielskim, czasami w środku zdania, przez co niemal nie dało się zrozumieć, co mówiła. Jednak z czasem w tym chaosie zaczęło kształtować się przesłanie. Anna była przekonana, że stała się celem ataków ze strony rosyjskiego rządu. Mówiła o nękaniu, inwigilacji i karach za wypowiadanie się. Jednak zamiast przedstawić jakiekolwiek dowody, jej twierdzenia wydawały się rozproszonymi fragmentami większego, niejasnego obrazu. Potem były jej tańce. W wielu swoich filmach Anna wykonywała krótkie układy, ruchy, które sprawiały wrażenie improwizowanych. Na zaśnieżonych chodnikach lub w pustych pomieszczeniach. W tych występach nie było żadnej muzyki, żadnych wyjaśnień ani żadnego kontekstu. Po prostu istniały obok jej innych przesłanych filmów. W jednym z nich w tle słychać strzały, co potęguje niepokojący element. Ale jest jeden dziwny szczegół, który komplikuje tę historię. W tym samym czasie, gdy Anna Mastkowicz po raz pierwszy pojawiła się na YouTube, inna Anna Mastkowicz zniknęła z zupełnie innego powodu. Według Światowej Federacji Tańca Sportowego zawodowa tancerka o tym samym nazwisku brała aktywny udział w zawodach międzynarodowych na początku XXI wieku i wtedy nagle zniknęła. Jej ostatnie wydarzenie miało miejsce w 2008 roku, w tym samym roku, w którym Rivbacz zaczęła wrzucać te filmy. Niestety nie możemy potwierdzić, że to ta sama osoba. Nie ma żadnych zdjęć ani filmów łączących artystkę z Anną. Ale dane, lokalizacja i wspólne zamiłowanie do tańca, to wszystko się zgadza. Jeśli jednak tak jest, dodaje to jeszcze więcej mroku do jej osoby. Być może te dziwne tańce, które wykonuje na filmach, nie są tak przypadkowe, jak się wydają. Być może to jej echo, wyblakłe pozostałości poprzedniego życia, którego nie potrafi do końca porzucić. Albo może to wszystko, co z niego zostało. Z czasem zwyczaje Anny dotyczące zamieszczania filmów stały się bardziej ekstremalne. Wrzucała dziesiątki filmów, każdy z nich był krótki, chaotyczny i niemal niemożliwy do zrozumienia.
Nawet opisy napisane łamaną angielszczyzną, zawierające długie zdania, bez znaków interpunkcyjnych, potęgowały zamieszanie. Powtarzała te same wątki. Ostrzeżenia przed ingerencją rządu, opowieści o uwięzieniu i tajemnicze zwroty, które zdawały się coś znaczyć. Mąż Anny, Maksim Below, również jest częścią tej historii. Podobnie jak Anna, Maksim ma kanał na YouTube, choć ten kanał obecnie jest również wypełniony kontentem o Anie. Twierdzi, że została porwana przez władze i umieszczona na oddziale psychiatrycznym wbrew jej woli. Według niego było to częścią wysiłków mających na celu uciszenie jej i podczas pobytu w psychiatryku poddawano ją brutalnym zabiegom z użyciem leków psychotropowych. Niektóre opisy brzmiały: 15 sierpnia 2014 roku moja żona Anna Mackowicz została zaatakowana w moskiewskiej dzielnicy Kmini przez chuliganów, którzy uwięzili ją na poczcie i wezwali policję, która również napadła na Annę i wysłała ją do kliniki psychiatrycznej. 19 sierpnia została doprowadzona na rozprawę sądową pod wpływem silnych leków psychotropowych. Moje zastrzeżenia, że personel kliniki podawał jej leki psychotropowe przed rozprawą i że Anna przebywała w klinice z powodu zmyślonych, opłaconych kłamców, zostały zignorowane przez sędziego z moskiewskiego sądu Lebliński, pana Matlowa, który podjął decyzję o przymusowym leczeniu Anny w klinice psychiatrycznej. Odwiedziłem Annę następnego dnia po rozprawie. Poinformowała mnie, że zabroniono jej nawet poruszać się w pomieszczeniu, w którym była odizolowana. Zakazano jej również mycia twarzy oraz nie zwrócono jej okularów, mimo że jej dioptrie wynosiły -8. Skontaktowałem się z jej lekarzem, panią Sewłoką, i zwróciłem jej uwagę na tę kwestię, prosząc ją, aby nie naruszała podstawowych praw człowieka. 21 sierpnia skontaktowałem się z doktorem Fedinem. Odradził mi złożenia kasacji od wyroku, skazujące Annę na pobyt w szpitalu psychiatrycznym i powiedział, że może ona jedynie osobiście złożyć apelację od wyroku. Anna nagrywała na ulicach Moskwy filmy w języku angielskim, co wywołało nienawiść wśród tłumu, ponieważ większość ludzi nie rozumiała tego języka, zwłaszcza z powodu zachodniej mentalności. W Rosji językiem angielskim posługują się głównie prawnicy i przedstawiciele zachodnich firm. Nadal przebywa w tak zwanym pokoju obserwacyjnym, gdzie personel kliniki mimo moich protestów kontynuuje podawanie jej zastrzyków psychotropowych. Gdy ponownie poruszyłem tę kwestię, pielęgniarka odpowiedziała, że powinienem skontaktować się z jej lekarzem wyłącznie w godzinach przyjęć. To niepokojące stwierdzenie, ale nie jest ono zupełnie niespotykane w historii Rosji. W czasach Związku Radzieckiego psychiatria była bronią przeciwko dysydentom. U tysięcy osób zdiagnozowano schizofrenię powolną, chorobę, która miała służyć jako uzasadnienie do zamykania ich w szpitalach psychiatrycznych. Zabiegi były brutalne, terapia elektrowstrząsowa, bez znieczulenia, wymuszona śpiączka insulinowa i duże dawki leków przeciwskurczowych.
Choć tę praktykę odrzucono w latach 90. XX wieku, niektóre przecieki sugerują, że być może Rosjanie wrócili do niej. Ponieważ od 2012 roku udokumentowano dziesiątki przypadków, w których psychiatrię rzekomo wykorzystywano do uciszania krytyków rządu. Nie sposób jednoznacznie stwierdzić, czy historia Anny wpisuje się w ten schemat, czy też jest wynikiem czegoś innego. Być może choroby psychicznej, paranoi, a może nawet wspólnego urojenia jej i Maksima. W czasie, gdy Anna przesyłała filmy, każdy z nich wydawał się przedstawiać jej pogorszony stan. Jej mowa stawała się coraz bardziej niezrozumiała, a jej ruchy były chaotyczne. Nie sposób stwierdzić, czy spadek ten jest wynikiem traumy, nieleczonej choroby psychicznej, czy po prostu lat życia w strachu. Wiemy, że rzeczywistość Anny rządzi się swoimi prawami, ukształtowana przez jej własne lęki i niezachwiane wsparcie Maksima.